Piotr Świerczewski tuż po oficjalnej, oficjalnym ważeniu przed galą F F F dwa. Witam serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Pierwsze pytanie, ile razy już słyszałeś, że jest troszeczkę za późno na, na twój debiut w M M A?
Ale to ja sam o tym dobrze wiem, to nikt mi nie musi powtarzać. Ja dobrze wiem, że yy, mój debiut to w ogóle nie wiem, czy się powinien odbyć, no ale jest. Przyjąłem to zaproszenie, żeby spróbować y, swoich sił i to jest na zasadzie takiej trochę przygody. To nie dlatego, że ja planuję w swojej karierze być y, nie wiadomo jakim fighterem i zdobyć Mistrzostwo Świata, bo tego na pewno nie zrobię. Jest to dla mnie przygoda, może jednorazowa, może pięciorazowa, trzyrazowa, ale pewnie nie więcej. I to taka przygoda mała.
Dlaczego właśnie dopiero teraz? Bo, bo wiem, że wcześniej też chciałeś stoczyć między innymi...
Nie, to nieprawda. W ogóle nigdy nie chciałem stoczyć żadnej walki.
Było kiedyś na K S W, że wszedłeś właśnie do ringu i z Mateuszem Borkiem. Mateusz Borek powiedział, że jeśli dacie mi Najmana, z chęcią zawalczę. Była taka...
To jakaś bzdura. Albo ty wymyśliłeś, albo ktoś.
Było, było, ja pamiętam to.
Znaczy Najman mnie w ogóle nie interesuje, to jest człowiek, który wyzywa ludzi, jest słabym sportowcem, ja go nie będę wyzywał. Może to jest fajny i, i, i człowiek i w ogóle jako kolega. Ja go nie znam, więc nie będę się wypowiadał. Ja po prostu nie chcę porównywać jego do umiejętności prawdziwych sportowców. Ja się na M M A nie znam, ja jestem nowicjuszem i chcę po prostu spróbować swojej przygody.
Trenujesz u Mirosława Oknińskiego. Akurat dlaczego Mirka wybrałeś na trenera?
Bo Mirek jest najlepszym trenerem, tu nie ma co ukrywać, to jest człowiek, który wychował niejednego prawdziwego wojownika, dał mi szansę potrenowania w supergrupie i chciałem mu za to bardzo podziękować i w ogóle chłopaków, chłopakom, którzy mnie przyjęli do, do grupy tych zawodowców, że, że mogę z nimi trenować, bo ja nie ukrywam, że jestem słaby w tej dyscyplinie i muszę się jeszcze dużo nauczyć, ale no też nie ukrywam, że nie będę tym fighterem w przyszłości i to jest dla mnie tylko przygoda, tak jak show telewizyjne, które się zaczyna i za chwilę kończy.
Walka wieczoru, większa presja?
Może większa presja, zobaczymy. Na razie nie czuję tego stresu. Wiem, że ze stresem zawsze wychodziłem na mecz, ale najważniejsze jest to, żeby ten stres szybko odrzucić od siebie, pokonać go i po prostu i, i jak najszybciej wejść głową jakby w walkę. Jest to walka tak samo jak pięściarze się biją na ringu, tak samo jak zapaśnicy walczą, tak samo to jest walka M M A, więc jest to dla mnie, tak jak mówię, przygoda, która się jak taniec z gwiazdami zaczyna i za chwilę kończy.
Ogólnie podczas tych treningów w jakiej płaszczyźnie najlepiej się czujesz?
I w każdej, i w żadnej. To znaczy w każdej jestem po trochę dobry, w zależności do, do kogo się porównuję, a w żadnej, jeżeli się porównuję do tych najlepszych, to nie mam z nimi w ogóle żadnych szans.
Plan na, na młodszego Grega Collinsa jaki?
Trener mówi, że ma leżeć, że ma być bity i ma płakać, ale, ale ja nie chcę, żeby płakał. No, no taki sport, więc będziemy się bili, natomiast no, czy go położę, to nie wiem. No w stójce spróbuję trochę poboksować, jak trzeba będzie wejść w parter, to z przyjemnością też mogę wejść, niczego się nie boję. Wiem, że nasz poziom to nie jest poziom prawdziwych yy, wojowników M M A i, i to będzie poziom, którego się nie boję.
Okej, z mojej strony to wszystko. Dziękuję, życzę jutro powodzenia.
Dziękuję bardzo.